No i witam was serdecznie na kanale Obstawiamy NBA. Jak zawsze na sam początek ta sama prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Dziękuję serdecznie każdemu, kto pod filmem kliknie. No i oczywiście jak zawsze ostatnio lecimy tutaj z europejskim koszem, zrobimy sobie dubla, dorzucimy konkurs, polecimy z promocją, czyli jeśli nie macie jeszcze konta w Betclicu, a założycie sobie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy 50, tak jak teraz widzicie, to możecie sobie sklepać pierwszy kupon za 57 zł. Obojętnie jaki kupon, obojętnie jakie dyscypliny. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was 5 dych, tracicie 7 zł, ale te 5 dych możecie od razu wypłacić na konto bankowe, także no nie trzeba obracać ani grać dalej. Fajna promocja pod pierwszy kupon dla nowych graczy, jeżeli ktoś jest zainteresowany, pierwszy komentarz pod tym filmem. No a teraz lecimy z konkursem, co trzeba zrobić, żeby powalczyć o 5 dyszek? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod tym filmem i w komentarzu typujcie dokładną ilość punktów w dzisiejszym meczu pomiędzy Lublinem a Dąbrową Górniczą. Dodatkowo jak zawsze dopisujcie swój login gracza z Betclica, typujemy do 19:30. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli konkursowy standard. Typy. Start będzie gościć u siebie drużynę z Dąbrowy. Zdecydowanym faworytem w tym starciu są gospodarze, którzy na ten moment w lidze mają bilans 8-4. Na własnym parkiecie przegrali tylko z rewelacją tego sezonu, czyli Legią. Start budowany jest na grę na dwóch frontach, PLK i Champions League, stąd też mają nieco szerszy skład niż większość zespołów. Na dobre w Lublinie zadomowił się Szarma, który z meczu na mecz gra coraz lepiej. Do optymalnej formy wraca także Łączyński. O swoją przyszłość w meczu z MKS-em będą walczyć Moore i Medford, dlatego szanse gości oceniamy na minimalne. Przewaga talentu i doświadczenia po stronie ekipy z Lublina. No powinni poradzić sobie z Dąbrową bez większych problemów, tym bardziej, że goście wygrali tylko jeden mecz i to po szczęśliwej końcówce z Anwilem. To jeden z gorszych zespołów w tym sezonie. Drugim typem będzie over w spotkaniu greckiej ekstraklasy pomiędzy Peristeri a AEK-iem Ateny. Dwie drużyny, które lubią szybką koszykówkę i mają w swoich szeregach gwiazdy ligi. Tacy gracze jak Steven Gray czy Keith Langford to gracze, którzy potrafią zrobić różnicę i brać na siebie odpowiedzialność. Jak do tej pory oba zespoły rozegrały po dwa mecze i nie schodziły poniżej rzuconych 80 punktów. Teraz zagrają między sobą i przewidujemy szybki mecz z wieloma posiadaniami. Stąd też propozycja na okolice 160 punktów w meczu. Tak wygląda nasz kupon. Przypominam, jeżeli założycie sobie konto w Betclicu z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, możecie zagrać pierwszy kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was 5 dych i możecie to od razu wypłacić. No i dobra, na dzisiaj to było na tyle. Dzięki wielkie, że oglądaliście do samego końca i jak zawsze na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zachęcam do odwiedzenia naszych grup, linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam też do brania udziału w konkursie. Trzymamy kciuki za kupon, słyszymy się niebawem. Dobrego dnia. Na razie.